Zbierałem tu kanie tak na, na brzegu tych upraw. No i kurde coś, mówię, ja zajrzę na te podrosty, gdzie, gdzie ostatnio byłem parę, parę dni temu. No i widzę, kurde, już na samym wejściu prawdziweczki stoją. To nie. Prawdziweczki stoją. Ale zacząłem wam filmować. Te to już można wyciągnąć. Zacząłem wam filmować, pardon. I ile minęło? Z piętnaście, mówię piętnaście, z półtorej minuty. <laughs> Słyszę z drugiej strony, tu z drugiej strony tej, tego oczka, wchodzi cztery osoby. No to przerwałem to filmowanie. No i kurde, mówię, nie no, to wezmę się za zbieranie. <laughs> Patrzcie, co tu stało. Co tu stało. Oni również też trochę nazbierali, ale, ale nie wiem ile. Ale trochę, trochę tu latali. A ja w tym dołku. Tylko ten dołek tu obeszłem. Tak wokół. No i tu znosiłem je na jedno miejsce. I spójrzcie, ile tu prawdziweczków stało. A tu na tej uprawie trochę kań sobie nazbierałem. I to jakie, jakie śliczne jeszcze niektóre. No jeszcze prawie, że białe. Jeszcze prawie, że białe. Do suszenia, kurde, malina. Tu nawet jednego zwierzyna kopła. Albo ten. No piękny, kurde, jeszcze dopiero biel tracić zaczyna. Tam takie młode. <laughs> No i także jednocześnie żeśmy tu, kurde, prawie że weszli. Ale mi się udało trochę jeszcze zgarnąć. Jeszcze śliczniutkie.
Ale ktoś tu i tak jeszcze po moim filmowaniu ktoś był, bo zauważyłem dużo, dużo tych korzeni pozostawianych, że same główki tylko ktoś brał. Tu takich kapci trochę zostawiłem. No i nawet się dziwię, bo tych kapci nie ma. <laughs> Tak jakby ktoś je zabrał. Tylko te korzonki po nich zostały. No tu już w zasadzie to nie mam wam co filmować, bo, bo ja te miejsce przeszłem raz po raz, tu w tym dołku. No oni już poszli, no to dlatego mogę wam to dopiero sfilmować. No szkoda, że tak się stało, że akurat żeśmy jednocześnie prawie że naszli. No i nie było czasu na filmowanie. Ale piękne, kurde, jeszcze miejsce bardzo bogate. No teraz to już nie będę tak często tu odwiedzał tych miejsc, ale od czasu do czasu będę wpadał. Tam co kilka dni lub, lub co tydzień, choćby tak dla odświeżenia, kurde, tego. Czy coś się pojawiło, czy nie. No jestem, kurde, zdziwiony, że ktoś te, kurde, stare kapciuszki, kurde, nawet pozabierał. Tylko korzenie zostały. A, jeszcze, kurde, zapomniałem. Takiego rzucika ogryzionego znalazłem. O, tu jeszcze trawusek.
Tu jeszcze bidulka, ale taka już nie wiem, czy to się nadaje do suszenia. Ach, zostawię go. Tam korzenie też leżą. A to były prawdziwki, które ja zostawiłem. Także po tym, po tych filmikach moich ktoś ruszył w te, te podrosty i w te oczka bukowe. <laughs> No, miejmy nadzieję, że nie żałował, że połaził trochę. O, zapomniałem, kurde, pokazać jeszcze takiego różeńka poogryzanego znalazłem. No co, trzeba to zebrać. No i kurde, kureczka stoi. To prawdziwy, prawdziwasek był ładny, którego zostawiłem i główki nie ma. No i pomyśleć, że to jest który? Trzynasty chyba. Tak, trzynasty październik. A grzybki dalej, dalej się sypią. No ja też w większości to będę musiał chyba te główki od tych większych zabrać, bo nie zmieszczą się. To się nie zmieszczą. To już dalej nie mam co chodzić, bo oni tam pochodzili.